Znasz mnie?
Nie osobiście, ale widywałem cię wiele razy. Mam dar, widzę przyszłość. Twoją także.
Spodziewam się, że nie za darmo.
Wiele nie zażądam, jakbyście mieli coś do jedzenia.
Mam pytanie.
Tak, gram w gwinta. A i tak możemy zagrać o kartę, która jest chlubą mojej kolekcji.
Czytasz w myślach?
Dobrzy bogowie pobłogosławili mnie darem prekognicji. Szkoda, że działa dosyć wybiórczo i raczej w błahych sprawach. Ptak na mnie nie narobi, ale w gwinta dzięki jasnowidzeniu jeszcze nie wygrałem.
Rozkładajmy karty.
Tak to już jest z tym jasnowidzeniem. Wiem, gdzie tej jesieni urosną dorodne maślaki, ale jak grać, żeby wygrać, to już tajemnica. Weź tę kartę, należy ci się za piękne zwycięstwo.
Słyszałeś o jakichś innych graczach?
Velen jest tylko jeden godny dla ciebie przeciwnik. Wołają na niego Chatko ze wsi Podgaje. Mało ma lat, ale niech cię to nie zwiedzie.